Dzień dobry, sobota. What day is it today? 4 marca. Jedziemy do Atlanty. Woohoo! Raz właśnie poszedł <laughs> wyrzucić śmieci. Jesteśmy tak leniwi. Ja no żartuję, nie jesteśmy leniwi. Przeważnie nie wyrzucamy śmieci jadąc autem. Ale dzisiaj akurat po prostu wyjeżdżamy. Jest dość wcześnie rano, gdzieś koło wpół do dziewiątej. Nie chcieliśmy też wstawać znowu bardzo wcześnie, bo Russell codziennie wstaje o 5 do pracy, więc to jest po prostu dla niego jedyny dzień, weekend, jedyne 2 dni, kiedy może się wyspać. Mamy już konkretne plany. Ja chcę zobaczyć zoo, a Russell chce zobaczyć fabrykę Coca-Coli, więc tak naprawdę to też było na mojej liście. Więc to są dwie rzeczy, które na pewno chcemy zrobić. Mamy jeszcze kilka opcji zapasowych na wypadek, gdyby to nam zajęło mniej czasu niż myślimy. Ale chcemy sobie po prostu pospacerować na luzie. Wiem, że jest tam piękny park, wiem, że mają świetne oceanarium, więc po prostu zobaczymy, na co będziemy mieć ochotę i ile będziemy mieć czasu. Akurat co do oceanarium, to jakoś wiem, że jest to jedno z największych na świecie i pewnie jest mega fajne, ale po prostu miałam taki rok z Russellem, że byliśmy w 4 oceanariach. Po prostu co 3 miesiące chodziliśmy do oceanarium, jedno w Berlinie, we Wrocławiu i kilku innych miejscach, więc po prostu mogłabym sobie odpuścić. I wyjeżdżamy z naszego osiedla. Tutaj jest lotnisko w Atlancie. To jest samolot. <laughs> To jest pierwsze lotnisko, na którym wylądowałam kiedykolwiek w Stanach i tutaj przeszłam moją pierwszą odprawę. Jesteśmy w Atlancie, miasto Coca-Coli. Jesteśmy teraz w Muzeum Coca-Coli, <laughs> więc nie wiem, czy mogę vlogować, więc jestem na telefonie. Dostaliśmy już Coca-Cola. Ja wzięłam zero, a Russell zwykłą, klasyczną. So it's like you just walk and do everything by yourself?
I don't know. I think so.
Teraz spróbujemy napojów z... Can you push? Z Turcji. Jesteśmy na stacji Europa. Enough. Thanks. Full tea. Iced tea. Very sweet, you will like it.
Oh yeah, it's good.
Can you?
I want to try apple kiwi.
Ugh. Just like a juice. Not bad. Póki co najdziwniejsza była Afryka. I zaraz będę musiała biec do toalety, ale większość jest naprawdę smaczna. Więc tak naprawdę tutaj są stacje z różnych kontynentów i testujemy napoje z różnych państw. Naprawdę fajny pomysł. Where?
This one's like a very bland Coke.
This one? Thumbs up z Indii. Tak, smakuje jak cola. Tylko taka rozcieńczona. Przez to, że jechaliśmy i nie było zasięgu, umierają nam telefony. Mam nadzieję, że już nie. Bo to są takie stacje, gdzie można naładować telefon. Wystarczy włożyć kartę,
Backwards.
która jest kluczem i otwiera się wtedy skrzynka. Było 23%, jak wsadzałam mój telefon. Teraz zobaczymy. 61, 61. Nie najgorzej. Poszczęściło nam się, jest przepiękny dzień. Kupiłam oczywiście małą pamiątkę. Ja nie przepadam za pamiątkami, ale zawsze zbieram magnesy, więc ten jest Coca-Cola i Atlanta. Myślę, że z tym najlepiej kojarzy się Atlanta, a że oddałam wszystkie moje magnesy, które miałam w Polsce mojej mamie, to zaczynam swoją własną kolekcję i na razie to jest drugi. <laughs> A już naprawdę byłam na całkiem niezłej drodze w posiadaniu fajnej i ciekawej kolekcji.
Teraz jesteśmy w parku i są tu fontanny. Jest, powiem szczerze, przepięknie. Chyba zaraz będę musiała ściągnąć płaszcz, bo robi się naprawdę gorąco. Zobaczcie. I idziemy teraz na Diabelski Młyn. Nie wiem, czy go widać, bo jestem zupełnie pod słońce. What's that? <gasps> Good luck?
Yes.
Through your left shoulder or does it matter?
Doesn't matter.
Do I need to make a wish?
If you want.
Trochę zmiana planów. Diabelski Młyn jest naprawdę tyci, więc postanowiliśmy, że zamiast na Diabelski Młyn jednak przespacerujemy się miastem do zoo. 2,5 mili, nie mam pojęcia, ile to jest kilometrów. How long does it say?
2.5?
Yeah, but how long in minutes?
Ah, it says 50.
50 minut spacerku, więc kawałek na pewno. Ale to dla zdrowia, pogoda jest piękna. Spacerujemy cały czas i idziemy na nogach. Idziemy na nogach z muzeum do zoo. I to jest dość długi spacer, bo aż godzinny, więc przechodziliśmy przez różne <laughs> osiedla. Jedno z osiedli było takie, że nie chciałam puszczać Russella i prosiłam go, żeby mnie nie zostawił nigdzie samej, bo po prostu byli sami bezdomni. Ale teraz jesteśmy w uroczej dzielnicy domków jednorodzinnych i kupiłam pierwszą w moim życiu lemoniadę ze stoiska od małej dziewczynki, której pomagała mama. I jest nie tylko przepyszna, ale też <laughs> ta dziewczynka tak się cieszyła, że komuś sprzedała lemoniadę, że aż miło było patrzeć. Jest naprawdę pyszna. Patrzcie, kogo my tu mamy. Hi! You need a brush. <laughs> Przydałoby się ją wyczesać.
Norman, do you need a break, sir?
Właśnie stała się jedna z fajniejszych rzeczy, czyli pani do nas podeszła i powiedziała, że owca chce iść na przerwę, ponieważ tam faktycznie było napisane quiet time, czyli czas wyciszenia. I była informacja, żeby nie przeszkadzać zwierzątkom, więc fajnie, że dbają o zwierzaki. Ktoś mnie zmusza, żebym myła ręce. You tell me Wash my hands?
Yes.
Cool. <laughs> Jemy lunch na dworze. Ja wzięłam sobie pizzę i sałatka. Także wydaje mi się, że nie ma żadnego sosu, ale mam sól i pieprz. A Russell ma burgera i frytki, właśnie poszedł po ketchup. Wyszliśmy z zoo. Słońce mnie oślepia. O! Zoo było naprawdę maleńkie. Ja jestem z Wrocławia, więc we Wrocławiu mamy naprawdę duży zoo. A tutaj obeszliśmy wszystko w 2 godziny. Było dość czysto. Nie wszystkie zwierzęta miały jakieś super duże klatki, ale i tak uważam, że całkiem nieźle. To jest zorganizowane zwłaszcza dla małych dzieci, ale jeżeli chcecie spędzić tutaj cały dzień, to po prostu myślę, że za bardzo nie ma co robić. Tak na 2, 3, max 4 godzinki, pewnie dłużej to wszystko zajmuje, jeżeli przychodzimy z dziećmi. Ale ogólnie było bardzo fajnie. Teraz Russell będzie zamawiał Ubera i wracamy w okolice naszego auta. A co dalej, to zobaczymy, bo jeszcze nie mamy konkretnego planu. Albo powoli będziemy wracać do domu. Jest koło godziny 15, albo jeszcze pomyślimy może nad jakimś barem, albo parkiem. Zobaczymy, na co będziemy mieć ochotę. Narada wojenna, co robić? Jesteśmy teraz pod Muzeum Coca-Coli. Od razu koło Muzeum Coca-Coli jest to oceanarium, ale jakby już wydaje mi się, że wcześniej wspominałam, jakoś nie mam ochoty. Na domiar wszystkiego buty mnie obtarły, więc wydawałoby się, że po 2 miesiącach użytkowania już by się przyzwyczaiły moje stopy, ale jednak nie.
I don't know, that's what it is.
He doesn't know where we are. Jesteśmy w samochodzie w drodze powrotnej do domu. Tak naprawdę zostało nam 15 minut na autostradzie. Jest po 17. Postanowiliśmy, że idziemy na 19:05 do kina na Get Out. Niestety nie wiem, jaki jest polski tytuł, więc później sprawdzę tłumaczenie.
Cześć, kochani.
Say it.
Cześć, kochani.
You said hello, lovey.
Oh, that's what you say? Huh.
No, like, if you say kochanie, if you say cześć, kochani, it's like kochani. It's plural.
Uh-huh.
Then you say hi, loves.
Cześć, kochani.
Oh, good.
Oh, what?
<laughs>
I'm so Polish.
Almost, yeah.
So Polsko.
Po polsku, yeah. <laughs> You're getting there.
Śledzik.
<laughs> Śledzik, śledzik. Russell uwielbia śledzie. <laughs> You love them, right?
I love it. Oh my god, like lunch, breakfast, dinner, yum.
Oh. Trochę wymiotne, jak je śledzika.
Jesteśmy w domu, przebrałam się, znaczy ubrałam na bluzkę mój ulubiony sweter, który <laughs> non-stop noszę. Więc powinniśmy jechać. Russell oczywiście gra w grę, bo tak naprawdę ostatnio mało gra. Odkąd się tu przeprowadziliśmy, to gra może drugi raz. Więc pewnie trochę za tym tęskni. Jest cały czas zmęczony, kiedy wraca z pracy, więc zostały mu tylko weekendy, a ja go pośpieszam, bo została nam dosłownie godzina do filmu. I film zaczyna się o godzinie 19, więc chcę zjeść kolację przed filmem, żebym potem nie skończyła głodna o godzinie 21 i po prostu jadła wszystkiego, co wpadnie w moje ręce. Więc takie małe planowanie. Mój pierwszy raz w Chick-fil-A. Zobaczymy. Pomyliłam się i zamówiłam inny numer niż chciałam i dostałam frytki i kurczaka. A chciałam kanapkę z grillowanym kurczakiem, ale i tak jest smaczne, więc jest okej. Wyszliśmy z kina. Get Out jest to film, powiedziałabym thriller, ukośnik, nie horror, komedia. <laughs> Nigdy w życiu bym się tego nie spodziewała. Film był naprawdę fajny. Sala była pełna, ludzie się razem śmiali, razem krzyczeli, więc było naprawdę ciekawie, inaczej niż zwykle. I know. Teraz jedziemy do domu. Naprawdę polecam wam ten film, nie będę nic opowiadać, bo nie chcę robić spoilerów, ale warto, warto zobaczyć. Był naprawdę ciekawy, interesujący. Nic, do czego mogłabym go przyrównać, naprawdę. Na dzisiaj bardzo wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że ten vlog już jest naprawdę długi. Życzę wam wszystkim miłego wieczoru, poranka, dnia, w zależności od tego, kiedy oglądacie. Dziękuję wam, że subskrybujecie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie musicie subskrybować. Widzimy się w następnym filmiku. Pa!